Nazywam się Bartłomiej Bart Strzelichowski. Podróżuję, zwiedzam, odkrywam. Przez lata świat był moim domem, a podróżowanie sposobem na życie. Pracowałem dla jednego z największych koncernów turystycznych na świecie, Thomas Cook Neckermann. Pasji podróżowania uczyłem się od najlepszych. Pracowałem jako animator, rezydent, pilot wycieczek, specjalista do spraw turystyki. Kocham podróżować. Śniadanie jadałem w Kenii, pracowałem w Bangkoku i Wietnamie. Kawę wypijałem w Turcji, a obiad czekał na mnie w Bułgarii. Kolację jadłem z faraonami w Egipcie. Jako jeden z najmłodszych żeglarzy w 1988 roku uczestniczyłem w wyprawie żeglarskiej na Kubę i do Meksyku. Nurkuję. Pływam na desce i cały czas odkrywam to, co jeszcze nie odkryte. Jeżeli jesteś gościem na moim kanale, to łączy nas ta sama pasja. Zapraszam do mojego świata. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Barta Podróże Małe i Duże. Cieszę się, że to nasze już kolejne spotkanie. Dziękuję Wam oczywiście bardzo za pozytywne komentarze, pytania i łapki w górę. W tym tygodniu dominowało jedno pytanie, takie zasadnicze, o co chodzi z tym podpisem Starlink pod moim nazwiskiem. No tak się składa, że ten dzisiejszy odcinek świetnie wpisuje się nam w odpowiedź, dlatego zostańcie do końca, będziecie mogli tą odpowiedź poznać. Tak jak wspominałem w zeszłym tygodniu, teraz ruszamy na Pomorze. Razem z nami rusza nasz gospodarz i przewodnik, czyli Szpaczek Goldwasser Danzig. Będziecie go mogli oczywiście poznać. No a my relacjonujemy to, co działo się tydzień temu, czyli na świeżo, na bieżąco zebraliśmy wszelkie informacje dotyczące właśnie Trójmiasta. Podzielimy to na kilka odcinków z racji tego, że materiału jest naprawdę sporo. Taka sugestia, jeżeli się wybieracie na Pomorze, jedziecie z południa na północ, no to warto może wziąć pod uwagę, żeby wybrać się wieczorem, a wracać za dnia, wtedy te korki są zdecydowanie mniejsze.
Wracam na Trójmiasta z dwóch powodów. Przede wszystkim z powodu rodzinnego, mój tata jest z Gdańska, no a drugi powód to to, że mieszkałem tam 7 lat i studiowałem. Miasto zmienia się, zmienia się diametralnie z roku na rok, przybywa budynków i oczywiście też z roku na rok ono zupełnie inaczej rozkwita. Będziecie to mogli zobaczyć w naszych materiałach. Myślę, że nie ma co przedłużać, że teraz zapraszam Was serdecznie na ten materiał filmowy, który przygotowałem dzisiaj. Będzie on z cyklu taki lekki, łatwy i przyjemny, a my widzimy się za chwilę po materiale. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Barta Podróże Małe i Duże. Tym razem ruszyliśmy w Polskę. Jesteśmy dokładnie w Gdańsku, niedaleko plaży Brzeźno. Po 7 godzinach jazdy z południa Polski wylądowaliśmy właśnie w Trójmieście. Będziemy go dla Was odkrywali. Będziemy jeździli nie tylko po Gdańsku, ale pojedziemy też kawałek dalej. A jesteśmy tu oczywiście na specjalne zaproszenie naszego kolejnego szpaczka, czyli kolejnego małego przewodnika. To właśnie ten szpaczek, czyli Goldwasser Danzig, w którym w środku pływają 22-karatowe płatki złota. Zaprosił nas po to, żebyśmy mogli dla Was odkryć właśnie to miasto i północne wybrzeże Bałtyku. Ruszamy, kochani, lecimy teraz bezpośrednio na plażę, zobaczymy, jak to wygląda, a z nami oczywiście nasz szpaczek Goldwasser. Więcej o nim oczywiście w programie. Zapraszam serdecznie. Niewiele miast na świecie może poszczycić się tak pięknymi piaszczystymi plażami jak Gdańsk. Na plaży w Brzeźnie zawsze coś się dzieje. Co roku znajduje się na niej wielki namiot, w którym wieczorami grają różne zespoły muzyczne. Co ważne, plaża jest strzeżona w okresie letnim i jest to bardzo dobra informacja dla wszystkich rodzin. Jesteśmy na plaży w Brzeźnie, Gdańsk-Brzeźno. Zobaczcie, jak wygląda plaża w Brzeźnie w pierwszej połowie lipca. Nasz przyjazd tutaj przypadł na pierwszą połowę lipca, co odzwierciedlało się w małej ilości wczasowiczów. Warto tu jednak wpaść choćby na chwilę, by ogrzać się w promieniach słońca i wciągnąć w płuca drogocenny jod obecny w morskiej bryzie.
Warto też dodać, że wokół plaży jest wiele rybnych restauracji, a w morze wychodzi długie drewniane molo, idealne do spacerów. Witam Was, moi kochani. Tym razem jesteśmy w Gdyni, Gdynia Orłowo. Byli również ludzie ze Śląska, także jest troszeczkę tutaj samochodów na tym parkingu. Niedużo, z racji tego, że dzisiejsza pogoda jest taka, a nie inna. Trochę słońca, trochę wiatru, no i też troszeczkę deszczu. Mam nadzieję, że ten deszcz nas oszczędzi. Ruszamy. Zapraszam Was serdecznie. Gdynia Orłowo, urokliwe miejsce ze spokojną plażą, z molem, promenadą, nad którą górują porośnięte lasem klify. Swoją nazwę zawdzięcza pewnemu rybakowi, Hansowi Adlerowi, który w 1829 roku kupił od miejscowego młynarza ziemię, na której postawił karczmę o nazwie Adlers Horst. W dosłownym tłumaczeniu Orla Kępa lub Orle Gniazdo. Jesteśmy na molu Orłowskim, a za mną tutaj widzicie klif. Właśnie tam za chwilę dotrzemy, pokażemy Wam to również w naszym programie. Zapraszam serdecznie. Klif Orłowski to stromy brzeg morskiej kępy redłowskiej w Gdyni. Na skutek abrazji ściana urwiska cofa się w średnim tempie 1 metr rocznie. Zbocza klifu porośnięte są przez różnorodną roślinność. U podnóża osiedla się rokitnik będący pod ochroną, natomiast na stokach klifu występują płaty tzw. żarnowczyska. Wzdłuż klifu wiedzie nadmorska trasa spacerowa do Sopotu. Idąc szczytem można zobaczyć panoramę Mierzei Helskiej, portu w Gdyni oraz plaży.
Drodzy, jesteśmy, dotarliśmy do klifu w Orłowie. Pogoda płata nam figla, to znaczy raz słonecznie, raz wietrznie. Czasami tutaj i było troszeczkę chmur, ale tym razem udało się. Zobaczcie, ten klif widoczny jest dokładnie za mną. O, w tym oto miejscu. Również tutaj przy klifie zaparkowały wręcz łabędzie. Pełno ich tutaj jest. Zobaczcie, ja sobie przejdę dookoła, żebyście mogli to zobaczyć na własne oczy. To daje nam do myślenia, a właściwie pewną wiadomość, że musi tu być cisza i spokój, skoro te szlachetne ptaki również tutaj przy klifie orłowskim znajdą ukojenie i spokój wśród szumu fal. Lecimy dalej.
Orłowo ma również swoją legendę, według której nazwa to pamiątka po spektakularnej bitwie orłów, która była obserwowana 6 stycznia 1666 roku przez okolicznych rybaków. To tutaj w Orłowie przebywał pięciokrotnie Stefan Żeromski. Czerpał tu inspiracje, zbierał materiały i tworzył. To tutaj napisał swój pierwszy utwór o Pomorzu pod tytułem Sambor i Mestwin. Domek rybacki, w którym Żeromscy spędzili wiosnę i lato 1920 roku, nazywany obecnie Domkiem Żeromskiego, jest jedynym miejscem pobytu pisarza na wybrzeżu, które zachowało się do dnia dzisiejszego. Odrestaurowany starannie w 1996 roku, utrzymany i prowadzony przez Towarzystwo Przyjaciół Orłowa, działa non-profit. Zwiedzanie domku i wstęp na imprezy są bezpłatne. Mile widziane są wolne datki. Oczywiście zachęcam serdecznie, aby choć na chwilę wejść do środka i zwiedzić ekspozycję.
Spacerujemy sobie po Wrzeszczu. Tak to, moi drodzy, wygląda. Za chwilę będziecie mogli zobaczyć. Główna ulica, ulica Grunwaldzka, Gdańsk, Wrzeszcz.
Do lat 70. XIX wieku Wrzeszcz miał charakter letniskowy. Działały tu pojedyncze folwarki, zakłady przemysłowe jak cegielnia, gorzelnie czy browary. To dzielnica położona w sercu Gdańska, pamiętająca o swojej historii, ale otwierająca się na nowe. Odbudowane i odrestaurowane obiekty, a także budynki nawiązujące do historii tworzą jedną z najchętniej zamieszkiwanych części miasta. Przyciągająca licznymi atrakcjami, zasługuje, aby przechadzać się nią spokojnie, bez pośpiechu. Restauracji, knajpek i barów jest tutaj dużo i każdy znajdzie coś klimatycznego. Warto tu się zatrzymać, usiąść i odpocząć.
To tu po raz pierwszy mamy możliwość dowiedzieć się coś więcej o naszym gospodarzu i przewodniku po Trójmieście, Szpaczku Goldwasser Danzig. Każdy posiłek w Gdańsku kończy się tym wytrawnym trunkiem. Niezmieniona od 1598 roku receptura z wartościowych ziół, uszlachetniona 22-karatowym złotem płatkowym, uczyniła ten specjał znany na całym świecie. Ten szlachetny likier warto spożywać czysty, z kostkami lodu lub zmieszany z winem musującym. To tutaj, zasłuchani w opowieści i legendy o Trójmieście, kończymy nasze pierwsze spotkanie. Nie żegnamy się jednak z Trójmiastem. Wrócimy tu już niebawem i wraz z naszym gospodarzem odkryjemy gdańską Starówkę i zwiedzimy port w Gdyni. Zapraszam serdecznie. Jak to z tym szpakiem było? Szpak i alkohol. Szpak zwyczajny pierwotnie zamieszkiwał lasy, lecz w odpowiedzi na postępującą urbanizację przystosował się do życia w pobliżu człowieka. Obecnie ptaki te są częstymi gośćmi ogrodów, parków czy sadów, a niekiedy spotykane są nawet w ścisłych centrach dużych miast. W środowisku bardziej naturalnym spotkać je można na nieużytkach, obrzeżach lasów czy w pobliżu zadrzewień. Szpaki żerują, spacerując po ziemi i zjadają znalezione tam owady i ich larwy, dżdżownice, ślimaki, a także owoce, zwłaszcza czereśnie, wiśnie i śliwki. Nie gardzą także większymi owocami jak jabłka czy gruszki. Interesującą zdolnością tych ptaków jest jednak bardzo szybkie metabolizowanie alkoholu. Możliwe jest to za sprawą wysokiego stężenia dehydrogenazy alkoholowej, enzymu rozkładającego alkohol w ich organizmie. Dzięki temu, zjadając sfermentowane owoce, nie narażają się na zatrucie alkoholem.
Pierwszy odcinek o Trójmieście już za nami. Oczywiście materiału tyle, tak jak wspominałem, że będzie można jeszcze śmiało zrobić kilka odcinków. No, przyjrzymy się przede wszystkim jeszcze bliżej Starówce. Będziemy też w porcie Gdyni, no i oczywiście zajrzymy też do akwarium. To jednak już niebawem, a za tydzień wracamy jeszcze na Cypr, aby podsumować ten nasz wyjazd cypryjski. Zobaczcie zresztą sami.
Razem jesteśmy 23 minuty od Pafos w okolicy skały Afrodyty. Podobno tutaj Afrodyta się wyłoniła, pokazała i to miejsce nazywane jest też miejscem urodzenia Afrodyty. Skała Afrodyty jest dokładnie tam
Za mną możecie ją zobaczyć, za chwilę też zejdziemy na dół, podejdziemy troszeczkę bliżej, żeby Wam to lepiej pokazać. Za tydzień czeka nas Cypr, jaskinia Cyklopa, Afrodyta, no i przede wszystkim będę miał dla Was przepis na cypryjską brandy. Czyli zostańcie razem z nami, za tydzień przepis na cypryjską brandy. Moi drodzy, jeżeli macie pytania dotyczące wyjazdów, podróży, śmiało piszcie w komentarzach lub na maila. Z przyjemnością odpowiem na Wasze pytania. Pamiętajcie, jeśli Wam się podobało, to udostępniajcie, polubcie to wideo, subskrybujcie również mój kanał, aby być na bieżąco, komentujcie i wymieniajcie się doświadczeniami. Ja dzisiaj dziękuję serdecznie, trzymajcie się zdrowo, zapraszam do następnego odcinka.